Wojna światowa dobiegała końca. Nad Odrą i Nysą Łużycką stanęły armie dwóch radzieckich frontów liczące blisko dwa miliony żołnierzy. One miały zadać ostatni cios trzeciej Rzeszy. Zwycięzcy liczyli na wielkie łupy, dlatego do działania przygotowywały się zespoły specjalne.
Sensacje dwudziestego wieku. Program Bogusława Wołoszańskiego w Radiu Z.
W Kostrzyniu nad Odrą, tuż obok kwatery dowódcy pierwszego frontu białoruskiego, marszałka Georgija Żukowa, swoją kwaterę urządził generał N K W D Awram Pawłowicz Zawieniagin. Do niego miało należeć poszukiwanie ludzi, urządzeń i dokumentów ważnych dla Związku Radzieckiego. A fakt, że zadanie to wyznaczono oficerowi, który był zastępcą Ławrentija Berii, wskazywał, jak wielkie znaczenie Stalin przywiązywał do wojennych zdobyczy. I trudno się dziwić. Niemcy, choć przegrali wojnę, to pod względem osiągnięć technicznych pozostawili daleko w tyle zwycięzców. Niemieckie czołgi Königstiger były bez wątpienia najlepszymi wozami bojowymi świata. Niemcy mieli odrzutowe samoloty myśliwskie i bombowe. Mieli samoloty rakietowe, rakiety przeciwlotnicze, kierowane kamerami telewizyjnymi rakiety wystrzeliwane z samolotów, najpotężniejsze działa kolejowe, latające bomby V jeden i rakiety balistyczne V dwa. Nic więc dziwnego, że zwycięzcom bardzo zależało na poznaniu tajemnic nowej broni. W połowie kwietnia do kwatery generała Zawieniagina przybył major bezpieczeństwa państwowego Anatolij Czyżikow.
Towarzyszu generale, major Czyżikow.
Wy wprost z drogi?
Tak jest.
No, ale nie czas na wypoczynek. Podejdźcie tutaj.
Czyżikow podszedł do stołu, na którym leżały mapy.
Ofensywa na Berlin ruszy lada dzień. Pójdą dwa skrzydła od północy i południa. Chcę, żeby już w kwietniu za Odrą znalazł się zespół naszych naukowców. To jest lista specjalistów, którzy mają być włączeni do tego zespołu. Ustalono to w Moskwie. Gajdukow, specjalista od artylerii rakietowej i jego asystent Mrykin. Następnie Woskresieński i Czertok. Oni od tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku pracują nad niemieckimi rakietami. Tymi z Polski, które Anglicy chcieli nam wykraść. Ale nie daliśmy się podejść, burżuje przeklęte.
Generał Zawieniagin mówił o brytyjskiej delegacji, która we wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku przyjechała na poligon rakietowy w Bliźnie, zajęty przez wojska radzieckie. Zgodę na przyjazd wyraził sam Stalin. Brytyjczycy badali stanowiska startowe rakiet V dwa i zebrali dużo części, które zapakowali w skrzynie. Potem pojechali do Moskwy, gdzie okazało się, że skrzynie gdzieś się zapodziały. Rosjanie obiecali jednak, że szybko je odnajdą i odeślą do Londynu. Rzeczywiście tak zrobili, tyle że w skrzyniach nie było części rakiet, lecz stare silniki samolotowe.
Ci specjaliści przyjadą do Niemiec w pierwszej kolejności. Potem poślemy następnych. Głuszko, Korolow i inni.
Oni będą oczywiście badać dokumenty i znaleziono części. Wy macie im zapewnić bezpieczeństwo i ułatwić pracę.
Tak jest, towarzyszu generale.
Boję się, że Amerykanie będą szybciej w miejscach, które nas interesują. Dlatego musicie być tuż za naszymi wojskami i nie bójcie się odpowiedzialności. Jeżeli wjedziecie na teren zajęty przez Amerykanów, usprawiedliwię was choćby przed samym Stalinem.
Zawieniagin zdawał sobie sprawę, że ludzie, broń i sprzęt, które interesowały Rosjan, znajdowały się bliżej wojsk amerykańskich. Główny konstruktor rakiet V dwa Wernher von Braun oraz jego najbliżsi współpracownicy w marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku wyjechali z ośrodka rakietowego Peenemünde na wyspie Uznam i dotarli do Bawarii. Zabrali ze sobą czternaście ton dokumentacji technicznej. I było oczywiste, że zechcą te materiały oddać Amerykanom, a nie Rosjanom. Również w zasięgu wojsk amerykańskich znalazła się wielka podziemna fabryka Dora w górach Harcu, gdzie Niemcy produkowali rakiety V dwa i pociski V jeden. Generał Zawieniagin miał jednak nadzieję, że uda się złapać von Brauna. Istniała pewna szansa. Konstruktor i jego koledzy byli pilnowani przez esesmanów, którzy nie mieli ochoty oddawać ich Amerykanom.
Sensacje dwudziestego wieku w Radiu Z. Sensacje dwudziestego wieku w Radiu Z.
Konstruktor niemieckich rakiet balistycznych Wernher von Braun zdawał sobie sprawę, że jest najbardziej poszukiwanym człowiekiem w Niemczech. W jego rękach była tajemnica rakiet, które od września tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku spadały na Londyn i trwożyły ludność i rząd brytyjski. Nie było przed nimi obrony. Spadały z wysokości dziewięćdziesięciu kilometrów z prędkością przewyższającą prędkość dźwięku. Dlatego nie było ich słychać, jak nadlatywały, aż wybuch uświadamiał Londyńczykom, że zostali zaatakowani. Rakiety V dwa miały jednak wiele słabych stron. Ich zasięg wynosił tylko trzysta kilometrów, lecz von Braun usiłował zwiększyć go, instalując na kadłubach niewielkie skrzydła. Po kilku nieudanych próbach, gdy skrzydlate rakiety wznosiły się ledwie na kilkadziesiąt metrów nad wyrzutnię, w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku odbył się udany start. Rakieta A cztery B osiągnęła wysokość osiemdziesięciu kilometrów i szybowała z prędkością cztery tysiące trzysta kilometrów na godzinę, aż oderwało się skrzydło. Sukces eksperymentu pozwalał mieć nadzieję, że w ciągu kilkunastu tygodni rakiety zostaną udoskonalone na tyle, że będzie je można używać przeciwko Anglii.
Ale nie było już czasu na nowe eksperymenty. W planach von Brauna było również skonstruowanie prawdziwych rakiet międzykontynentalnych, za pomocą których można byłoby zaatakować amerykańskie miasta. Póki co planowano wystrzeliwanie ich z wyrzutni nawodnych. Rakieta byłaby holowana za okrętem w pojemniku. Gdy okręt osiągnąłby wyznaczoną pozycję w pobliżu amerykańskiego brzegu, zbiorniki balastowe pojemnika napełniane byłyby wodą tak, aby ustawił się w pozycji pionowej i z jego wnętrza mogłaby wystartować rakieta. Drugą słabością rakiet von Brauna była głowica bojowa zawierająca ledwie tonę materiału wybuchowego. Na Londyn w czasie całej wojny spadło bez mała dwa tysiące dziewięćset rakiet, co oznaczało, że w mieście eksplodowało dwa tysiące dziewięćset ton trotylu. To nie było dużo. Zważając, że podczas jednego nalotu na niemieckie miasto alianckie bombowce potrafiły zrzucić bomby o łącznej wadze ośmiu tysięcy ton. Sytuacja zmieniłaby się całkowicie, gdyby w głowicy V dwa był nie trotyl, lecz ładunek nuklearny. Tak więc mimo tych słabości rakiety V dwa były bez wątpienia bronią, która najbardziej interesowała zwycięskie mocarstwa. Von Braun o tym wiedział. Pilnujący go esesmani również. Von Braun przekonał się o tym, gdy jego i stu pięćdziesięciu naukowców zamknięto w osiedlu otoczonym kolczastymi drutami, pilnowanym przez esesmanów. Poszedł do komendanta.
Chciałbym widzieć się z Gruppenführerem Kammlerem.
Von Braun mówił o dowódcy S S kierującym programem rakietowym. Zwalisty esesman o twarzy obrzękłej od nadmiaru alkoholu i zaczerwienionych oczach podniósł się zza stołu.
S S Gruppenführer Kammler wyjechał do Pragi.
Wobec tego pan musi podjąć decyzję o rozproszeniu moich ludzi. Trzymanie nas w jednym miejscu jest bezsensem. Wystarczy nalot kilku wrogich samolotów, a nikt z nas nie przeżyje. Nie mamy się gdzie ukryć przed bombami.
A ja nie mam możliwości przetransportowania pana ludzi w inne miejsce.
W ciągu najbliższych godzin dojedzie tutaj co najmniej dwadzieścia samochodów z Bleicherode. Wystarczy, żeby rozwieźć moich ludzi po okolicznych domach.
Nie mam takiego rozkazu.
Poleciłem również, aby jeden z samochodów z dużym zapasem benzyny oddać do pana dyspozycji.
Esesman zastanawiał się przez chwilę. Propozycja von Brauna była bardzo ciekawa. Wreszcie zdecydował się.
Rozkażę moim żołnierzom, aby eskortowali pana pracowników do okolicznych domów. Nikt nie powinien jednak opuszczać rejonu Oberammergau. A co z pana ręką?
Esesman zauważył grymas bólu na twarzy von Brauna, który kilka dni wcześniej złamał rękę, gdy kierowca samochodu zasnął i wpadli do rowu.
Wciąż boli.
W miejscowym szpitalu jest paru lekarzy bardzo doświadczonych w składaniu połamanych rąk i nóg narciarzy. Zadzwonię tam, żeby natychmiast pana przyjęli.
Okazało się, że złamana ręka była źle złożona i miejscowy chirurg zdecydował się na ponowne łamanie. Wernher von Braun w szpitalnym łóżku mógł tylko biernie obserwować, co dzieje się wokół. Najbardziej niepokojące wiadomości docierały ze wschodu, gdzie szesnastego kwietnia Armia Czerwona rozpoczęła uderzenie na Berlin.
Sensacje dwudziestego wieku w Radiu Z. Sensacje dwudziestego wieku w Radiu Z.
W nocy szesnastego kwietnia o godzinie trzeciej zero zero nad radzieckimi przyczółkami nad Odrą rozbłysły trzy zielone rakiety, dając sygnał do rozpoczęcia artyleryjskiej kanonady. Niebo zajaśniało ogniem tysięcy luf. Fala pożarów, wzniecona eksplozjami pocisków, ogarniała lasy i wsie z prędkością biegnącego człowieka. Po kilkunastu minutach gorące powietrze niosące swąd spalenizny, popiół i płonące szmaty docierało do radzieckich okopów. Tam artylerzyści z otwartymi ustami, oszołomieni hukiem wystrzałów i dymem prochowym jak w gorączce, ładowali pociski i wystrzeliwali je w stronę niemieckich stanowisk. Po półgodzinnej kanonadzie na niebie rozpaliło się tysiące różnokolorowych rakiet. I wtedy stało się coś dziwnego. Nad linią frontu rozbłysły jasno-niebieskie smugi, które rozżarzały się z sekundy na sekundę. To sto czterdzieści reflektorów lotniczych, których światło miało odnajdywać samoloty lecące na wysokości kilku kilometrów. Ustawionych co dwieście metrów świeciło w stronę nieprzyjacielskich okopów. W ich świetle nikły sylwetki żołnierzy i czołgów podążających w stronę niemieckich linii obronnych. Czyżby tak doświadczony oficer jak marszałek Żukow uwierzył, że światło reflektorów odegra jakąkolwiek rolę w tym wielkim natarciu? Bez wątpienia nie. Żukow tworzył widowiskową oprawę ostatniej wielkiej bitwy w Europie. Rakiety i smugi reflektorów miały być efektem, niczym więcej. Był pewny, że jego pancerny walec przetoczy się przez okopy zasłane trupami niemieckich żołnierzy i pędzić będzie w stronę Berlina. Popełnił błąd, nie doceniając wroga. Niemieccy żołnierze zatrzymali radzieckie oddziały u stóp wzgórz zelowskich. Nie mogło to jednak trwać długo. Ogrom środków, jakie zgromadzono do tej operacji, dawał pewność, że obrona niemiecka zostanie szybko przełamana. Już osiemnastego kwietnia wojska Żukowa przebiły się przez niemieckie linie obronne. Generał Awram Zawieniagin był wściekły. Dotarły do niego wiadomości, że jedenastego kwietnia wojska amerykańskie zajęły podziemną fabrykę rakiet Dora. Co prawda według porozumienia między mocarstwami te tereny powinny się znaleźć pod okupacją radziecką, ale wojna jest wojną. Raz ci poszli za daleko, raz tamci. Zawieniagin wiedział, że Amerykanie wycofają się z tych terenów, ale do tego czasu wywiozą wszystkie najważniejsze maszyny i gotowe rakiety. Wkrótce nadeszła wiadomość, że von Braun i najważniejsi naukowcy oddali się w ręce Amerykanów. Ale nie na wszystkich polach Zawieniagin przegrywał. Pewnego majowego dnia, gdy Berlin był już w rękach radzieckich, przyszedł do niego rozgorączkowany profesor Julij Charito, włączony do specjalnego zespołu poszukującego niemieckich zapasów uranu.
Coście Tacy zadowoleni, towarzyszu profesorze.
Znalazłem to, czego nie spodziewałem się znaleźć. Tlenek uranu.
Gdzie znaleźliście? Na ulicy?
Nie, w archiwum.
Tlenek uranu w archiwum? A po co faszyści go tam trzymali?
Naukowcowi zajęło trochę czasu, aby wytłumaczyć generałowi N K W D, gdzie znalazł substancję bardzo ważną dla radzieckich badań nuklearnych. Hitlerowcy nadzwyczaj skrupulatnie inwentaryzowali dobra rabowane w okupowanych państwach, dzieła sztuki, aparaturę naukową i przemysłową, broń, opracowania naukowe. Dokładną dokumentację składali w specjalnym archiwum w Berlinie, które niezwykłym trafem przetrwało bombardowania i oblężenie miasta. Kartoteki zapełniały sale na sześciu kondygnacjach. Analiza ich zawartości musiała trwać wiele miesięcy, tym bardziej, że niemiecki personel odmówił współpracy. Ale Hariton miał szczęście. Dość szybko udało mu się odnaleźć zapiski o przywiezieniu do Niemiec tlenku uranu.
Ale ślad się urwał. Wiemy, że mają w Niemczech duży zapas tlenku uranu, ale nie wiemy, gdzie teraz się znajduje.
Może u Amerykanów?
Nie, to wykluczam. Powinien być w Berlinie lub w okolicach.
Po długotrwałych i żmudnych poszukiwaniach, gdy specjalny zespół jeździł od miasta do miasta, Hariton otrzymał informację, że jakiś oddział wojska, uznając tlenek za barwnik, odesłał go do farbiarni w Berlinie. Zawieniagin podszedł do tej wiadomości bardzo sceptycznie.
Czy to możliwe, profesorze?
Całkowicie możliwe. Tlenek uranu ma intensywny żółty kolor, dlatego mogli go wziąć za farbę do tkanin.
E, to niedobrze. Farbiarnia, o której mówicie, jest niestety w części, do której weszły wojska amerykańskie.
Generał wpatrywał się w mapę miasta rozłożoną na stole. Hariton podszedł bliżej i spojrzał na punkt, który wskazywał generał.
Odnoszę wrażenie, towarzyszu generale, że farbiarnia ta jest tuż, tuż przy samej granicy sektora amerykańskiego, ale jeszcze po naszej stronie. No widzicie, tak się szczęśliwie złożyło.
Macie rację, Juliju Borysewiczu. Omal żebym tego nie przeoczył. Oczywiście blisko Amerykanów, ale jeszcze na naszej części.
Hariton był nadzwyczaj podniecony, gdy o świcie w konwoju N K W D dotarł do farbiarni, dużego dwupiętrowego budynku z czerwonej cegły, otoczonego wysokim murem. Wewnątrz spotkali grupę mężczyzn z czerwonymi opaskami na ramionach, którzy przedstawili się jako antyfaszyści pilnujący narodowego majątku. Rzeczywiście było czego strzec, gdyż oprócz zapasów farby magazyny były pełne owczych skór przygotowanych do barwienia i bel materiału. Antyfaszyści nie mieli jednak zamiaru stawiać oporu oddziałowi N K W D, więc Hariton i jego ludzie zaczęli przeszukiwać magazyny.
W ostatnim znaleźli rzędy niewielkich drewnianych beczek ułożonych w kilku warstwach. Między nimi była tabliczka z odręcznym napisem U trzy O osiem.
Zawiadomcie generała Zawieniagina, że znaleźliśmy to, czego szukaliśmy.
sto trzydzieści ton tlenku uranu załadowano na ciężarówki i przewieziono na stację kolejową. Później Igor Kurczatow stwierdził, że ten ładunek przyspieszył uruchomienie reaktora produkującego pluton o cały rok.
Sensacje dwudziestego wieku w Radiu Z. Sensacje dwudziestego wieku w Radiu Z.
Specjalna radziecka komisja przybyła do Niemiec dwudziestego czwartego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. W jej składzie byli specjaliści z różnych dziedzin, ale najwięcej było ekspertów od rakiet, co wskazywało, że rząd radziecki największą wagę przykłada do zdobycia materiałów z tej dziedziny. Szef tego specjalnego zespołu, generał Leonid Gajdukow, był specjalistą od artylerii rakietowej i po pierwszym okresie poszukiwań dokumentów i fachowców pozostał w Niemczech, kierując Instytutem Nordhausen. Później przyjechał Wiktor Mishin, który badał fragmenty V dwa, jakie znaleziono na niemieckim poligonie rakietowym w Bliźnie i dostarczono do Moskwy w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. W sierpniu przyjechali Walentyn Głuszko i sam Siergiej Korolow, obydwaj niedawno zwolnieni z więzienia, gdzie osadzono ich w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku pod zarzutem działalności antypaństwowej. Członkowie radzieckiej komisji szybko zorientowali się, że nie mają szans na schwytanie najważniejszych niemieckich naukowców i inżynierów, ani odnalezienie najcenniejszej dokumentacji. Jednakże sytuacja nie była tak beznadziejna. Do końca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku wywieziono z Niemiec do Związku Radzieckiego osiem kompletnych rakiet na paliwo płynne, czterdzieści jeden rakiet na paliwo stałe, takich jak Rheinbote S B osiemset, a ponadto sto osiemdziesiąt sześć zespołów naprowadzania, także naddźwiękowy samolot rakietowy, rakietowe myśliwce i wiele innych. Nie schwytano najważniejszych specjalistów, takich jak Wernher von Braun czy generał Dornberger, którzy byli już bezpieczni u Amerykanów, ale w okolicach podziemnych zakładów Dora schwytano dwustu techników, którzy nie zdołali lub nie chcieli uciekać na zachód. Największą radziecką zdobyczą był Helmut Göttrup, specjalista od systemów naprowadzania rakiet. Przez wiele lat ukrywał swe komunistyczne przekonania, ale gdy mógł je zamanifestować, natychmiast oddał się w ręce radzieckie. To była najcenniejsza zdobycz generała Zawieniagina. Początkowo niemieccy konstruktorzy pozostali w radzieckiej strefie okupacyjnej i rozpoczęli pracę w fabryce Dora, którą Amerykanie oddali dopiero pierwszego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, wywożąc stamtąd sto rakiet V dwa oraz najważniejsze maszyny. Do wiosny tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku udało się zatrudnić w tych zakładach, które otrzymały nazwę Rabe, co było skrótem od Raketenbau, tysiąc dwieście niemieckich techników i inżynierów. Z Instytutu Rabe do granicy zachodnich sektorów było bardzo blisko i wielu zdecydowało się przejść na drugą stronę.
Zapewne ta sytuacja, jak i lęk przed penetracją zachodnich szpiegów, nakazał Stalinowi podjąć decyzję o wielkiej przeprowadzce. Pierwszą grupę najważniejszych pracowników Rabe wywieziono do Związku Radzieckiego już we wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Drugą, znacznie większą, obejmującą od trzech do trzech i pół tysiąca pracowników, przesiedlono w październiku czterdziestego szóstego roku. Ogółem do czterdziestego ósmego roku wywieziono z Niemiec trzysta tysięcy rakietowych i lotniczych specjalistów wraz z rodzinami. Oni mieli tworzyć rakietową potęgę kraju Rad. W tym samym czasie na poligonie w Kapustim Jarze, położonym między Stalingradem i Astrachaniem, rozpoczęły się próby zdobycznych rakiet V dwa, które nadzorował Siergiej Korolow. jedenaście rakiet wystrzelono od października do listopada czterdziestego siódmego roku, z których tylko pięć trafiło w cel. Rok później wystrzeliwano już rakiety zmodyfikowane przez radzieckich i niemieckich specjalistów, uzyskując nieco lepsze wyniki. Na dwanaście wystrzelonych rakiet siedem trafiło w cel. Korolow, zbierając doświadczenia na poligonie w Kapustim Jarze, opracował własną rakietę, którą nazwał R dwa. Stalin nie potrafił docenić siły rakiet. Dopiero jego następca, Nikita Chruszczow, zrozumiał, że wojnę ze Stanami Zjednoczonymi można wygrać tylko za pomocą rakiet, a nie samolotów. Również w Stanach Zjednoczonych, gdzie znaleźli się najwybitniejsi konstruktorzy rakietowi z Wernerem von Braunem na czele, zapomniano o rakietach, choć zupełnie z innych powodów. Ameryka rozbrajała się i prezydent Harry Truman nie chciał wydawać milionów na rakietowe eksperymenty. Kongres tak zmniejszył wydatki na zbrojenia, że firma Convair nie mogła dłużej prowadzić kosztownych badań z rakietami V dwa i przerwała je w czerwcu czterdziestego siódmego roku. Czas rakiet miał dopiero nadejść.
Sensacje dwudziestego wieku. Program Bogusława Wołoszańskiego w Radiu Z.